Dorota Zawadzka, czyli Superniania, przekazała informację o śmierci swojego byłego męża. Para doczekała się dwóch synów, o których wspomniała w poście. Boli mnie serce. Dorota Zawadzka wyszła za Romana Zawadzkiego jeszcze w czasie studiów. Starszy od niej pracownik naukowy uniwersytetu zaimponował jej swoją wiedzą i erudycją. Para doczekała się dwóch synów, Andrzeja i Pawła. Zawadzcy rozwiedli się w dwa tysiące szóstym roku. Zmarł były mąż Doroty Zawadzkiej, Superniania poinformowała o śmierci byłego męża dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przekazała w poście, co ją w nim urzekło, gdy się poznali, gdy go poznałam, był świetnym facetem. Dusza towarzystwa, dobrze wykształcony, kilka języków, lekkie pióro, światły umysł. Inteligencja i poczucie humoru, napisała. Dorota Zawadzka przyznała, że choć się rozwiedli, spędzili ze sobą także dobre chwile, a ich synowie byli ich wspólnym skarbem. Próbował być mężem. Zostawił po sobie trzech wspaniałych młodych mężczyzn, Michaela, Pawła i Andrzeja. Dwaj z nich to nasze wspólne, najlepsze dzieło. Spędziliśmy ze sobą wiele dobrych lat. Niech pozo, próbował być mężem. Zostawił po sobie trzech wspaniałych młodych mężczyzn, Michaela, Pawła i Andrzeja. Dwaj z nich to nasze wspólne, najlepsze dzieło. Spędziliśmy ze sobą wiele dobrych lat. Niech pozostanie po nim dobre wspomnienie. Mam nadzieję, że tam, gdzie jest, już nie cierpi. Stanie po nim dobre wspomnienie. Mam nadzieję, że tam, gdzie jest, już nie cierpi. Dorota Zawadzka jest w żałobie. Pogrzeb Romana Zawadzkiego odbył się dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Warszawie.
Mężczyzna spoczął na cmentarzu Bródnowskim. Dorota Zawadzka przyznała, że jest przygnębiona, zwłaszcza że jej synowie cierpią z powodu utraty ojca. Nie mogłam spać. Dziś trudny dzień, szczególnie dla moich synów. Będę przy nich. Boli mnie serce, gdy widzę, jak cierpią, napisała na Facebooku. Psycholożka przekazała też kilka szczegółów na temat przechodzenia żałoby, co z pewnością pomoże tym fanom, którzy niedawno stracili kogoś bliskiego. Przeżywanie straty jest bardzo indywidualnym procesem i nie ma określonego limitu czasowego. Podobnie jest także z żałobą, która mimo że jest podyktowana kulturowo lub religijnie i ma swoje etapy, także trwać może tyle, ile potrzebuje osoba ją przeżywająca.